Witajcie w Laboratorium Radia ZET. Spróbujemy dzisiaj zrobić małe doświadczenie, a dokładnie rzecz biorąc spróbujemy zbudować rakietę z herbaty. Przede wszystkim cała torebka jest dosyć ciężka i raczej nie unosi się w powietrzu. Dlatego naszą rakietę musimy trochę odchudzić. Nie będziemy potrzebowali etykietki. Sznurek również nie jest nam potrzebny. Musimy teraz rozparcelować trochę rakietę. No i sama herbata też nam się dzisiaj nie przyda. Musimy się jej pozbyć. Kiedy torebka z herbatą zmieniła znacząco swój stan, musimy przygotować pole startowe dla naszej rakiety i ustawić ją dokładnie na środku kosmodromu. Ok, nasza rakieta jest gotowa do startu, ale tutaj pojawia się pytanie do Was. W jaki sposób spowodować, żeby rakieta poleciała do góry?
Spróbuj swoich sił, zastanów się i napisz, co zrobić, żeby rakieta sama poleciała do góry. Na pierwszą osobę, która odpowie poprawnie, czeka tablet. Rozwiązanie już dziś po 20 w Radiu ZET i na radioz.pl.